No, odgarniam materiał tutaj dookoła, przy okazji wyrywam chwasty jakieś grabiami. Nie mam dużo ściółki, więc oszczędnie to robię. W sensie zgarniam ściółeczkę na bok. Jak już ładnie zgarnąłem wszystko na bok, biorę kartony, wykładam dookoła, rzecz jasna. Najlepiej jest wcześniej je zmoczyć, żeby się ładnie układały. Ja to robię trochę później, bo tam miałem niewygodną pozycję do działania. Nierówny teren. Co większej filozofii nie ma. Kładziemy tak, żeby była zakładka, żeby chwasty się nie przebiły. Polewam wodą, żeby to wszystko klapło. Jako że nie miałem czym tego przykryć za bardzo, to użyłem tutaj nieprzetworzonego kompostu, takiego z materiału, który pozyskałem z wybiegu dla kur, a resztę uzupełnię przy najbliższej okazji, jak będę miał jakiś materiał dostępny do wyścielenia. Raz na parę miesięcy chodzę do sąsiada, pytać się, czy nie ma jakichś odpadków organicznych niepotrzebnych. No i przyszedłem, wziąłem takie coś od niego, takie jakieś powyrywane te darnie, niedarnie, takie jakieś odpady. To wziąłem sobie i wyrównał sobie tym częściowo teren, częściowo użyję jako ściółki. Normalnie ludzie mają obawę, że nie będę używał tego jako ściółki, bo mi chwasty wyrosną i tak dalej. No tak, ale jak to wszystko skupisz w jednym miejscu niewielkim, na przykład wokół drzewka, no to ile tych chwastów ci wyrośnie w takim terenie, to chyba wypielisz bez problemu, nie? Także ja się nie obawiam tutaj w ogóle pod kątem chwastów, że coś będzie. Jeśli to na małym terenie rozpostrę. Trzeba korzystać z darmowych materiałów, nie są one idealne, wiadomo, że zawsze za kasę możesz sobie kupić idealne tam produkty, znaczy lepsze jakościowo, ale nie o to chodzi, za darmo możesz mieć ich więcej, propagując jednocześnie niezanieczyszczanie planety, czyli dbanie o środowisko i oddalanie się od tego syfu, w którym żyjemy. Powoli, tak? Bo trzeba się powoli uniezależniać od tego całego bagna, w którym jesteśmy. Tutaj morele z Biedronki kupiłem w tym roku, wsadziłem. Jest tutaj niewielka warstwa, nie miałem dużo materiału, więc tutaj mogę spokojnie uzupełnić. Zakrywając te deski przy okazji mogę część tych spróchniałych desek jeszcze wykorzystać, też położyć tutaj pod spód, żeby jako barierę antychwastową. <clears throat> Przy okazji się ich pozbędę, ładnie zakryję. Wyrównam sobie tutaj teren częściowo, także powinno wyglądać całkiem estetycznie. Za jakiś tydzień, jak popada trochę deszcz na to, czy tam 2 tygodnie, to wszystko klapnie, wyrówna się, jednolity kolor będzie miało i powinno wyglądać w miarę ok. A że nie zależy mi tu na estetyce za bardzo, no to niech sobie będzie. No jak się nie ma dostępu do zrębków drewnianych, no to trzeba sobie jakoś radzić. Więc tutaj właśnie to jest jeden ze sposobów. Pytać się sąsiadów, czy nie mają niepotrzebnych odpadków organicznych i mamy w ten sposób dużą ilość darmowej ściółki. Powinno za tydzień lepiej wyglądać, za jakiś tydzień czy dwa.
Jak tu już wszystko trochę oklapnie. Zawsze można na to wysypać trochę kory ze sklepu, kupić dwa worki, jeden 9 zł, chyba kosztuje tam nie wiem ile litrów, ale jeden worek taki za 9 zł, jak tu się wysypie kory, no to powinno ładnie bardzo wyglądać. Resztą tego materiału uzupełnię sobie to miejsce, gdzie ostatnio kładłem karton i zabrakło mi ściółki. Także odchwaszczanie mam na długi czas z głowy w tym momencie, tutaj, w tym miejscu. Może sporadycznie, gdzieniegdzie coś tam wyskoczy, ale dzięki kartonowi pod spodem nie muszę tu wkładać żadnej pracy. Ziemia użyźniona, wilgoć będzie trzymana, odchwaszczanie z głowy, więc nic do roboty tu nie ma. Tak naprawdę tylko patrzeć i rozkoszować się tym, jak rosną ładnie moje roślinki.